Czy masz jakiś przykład samochodu, ile coś takiego kosztuje, żeby przynajmniej nie traciło, ale nie kosztowało też miliona złotych?
Samochód. Yy...
Za stówę coś się takiego kupi?
Od stówy myślę, że da się już coś kupić. Wiesz, to jest też trudny temat, bo ja z, z mojego wąskiego takiego rynku, powiedzmy, gdzie ja się zajmuję no, zakupami w Japonii, tak?
Mhm.
No to sama logistyka, opłaty i tak dalej, plus zakup w Japonii przyzwoitego auta, to i tak ci się robi osiemdziesiąt sto tysięcy złotych.
Mhm.
To jest jakby taki próg wejścia, tak? Na sensowne auto z Japonii, moim zdaniem.
Ale, ale dwieście tysięcy. Co byś kupił za dwieście tysięcy? Już na gotowo.
Mm. W tym momencie Yy, chyba nieustannie dziewięćset jedenaście Porsche. To jednak jest taki przyszłościowy temat, chociaż rynek już jest nasycony mocno aktualnie u nas, no ale to, to, to wszędzie teraz jest taki, takie lekkie korekty się pojawiają, bo ten rynek się bardzo nasycił po pandemii.
Mhm. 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 A czemu ten rynek stoi, powiedz dzisiaj? Ludzie mają pieniądze, a nie kupują samochodów, łódek, mieszkań i tak dalej. Przecież jak to się odbije, to znowu wszystko pójdzie w górę.
Yy. Pójdzie, tylko musimy chwilę jeszcze poczekać, wiesz, to się nałożyło kilka czynników. To, że była ta bańka cała pokowidowa, ludzie kupowali, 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 kto już miał kupić, to kupił, nasycił się rynek.
Mhm. Mhm.
W tym momencie sytuacja geopolityczna jest jaka jest, niepewne czasy, więc ludzie ostrożniej podchodzą do wydawania kasy na, no umówmy się, zabawki to nie są towary pierwszej potrzeby.
Mhm. Oczywiście, oczywiście.
Wręcz ja też to zauważam, my mnóstwo ofert odkupu teraz dostajemy i to po całkiem atrakcyjnych cenach, że ludzie czasami są zmuszeni właśnie szybko się spieniężyć, bo coś się tam dzieje w biznesie i tak dalej. No i to się teraz odwraca, dlatego są te korekty cenowe, że jak ktoś ma nawet ciekawe auto w fajnym stanie, ale musi je sprzedać, no to ta cena faktycznie musi być bardzo atrakcyjna.